Yy, obrażenia, które zadaje, to jak szybko się zużywają yy, w stosunku do tego, ile trzeba. Gdzie ja biegnę? <laughs> A my jesteśmy w trakcie pełni. Czy to nie jest cudownie? Mogę biegać gdzie chcę, kiedy chcę, jak chcę, kiedy chcę, jak chcę, kiedy chcę. Tylko nie wiem gdzie. Spoko. Właśnie, o rany, nie, nie w tą stronę, w drugą. Tam jest Gloomer. Co? Nie! Nosferatu! Znowu nie mam co jeść! No i nie jest to zły pomysł, o matko. Noc. Noc. Tan, tan, tan. O, zaplątałem się w kabel ze słuchawek, sorry. Na chwilę. Naprawdę? Schemat na... Na to. Nie! <laughs> Gloomer. Zostało z niego tylko mięsa, papka i skrzydełka. Zemszczę się na wszystkich mechanicznych za śmierć Gloomera i to tak szybko. Co to za dźwięki? Ło! Doskonale! Bijcie się, bijcie się. Ha! Bijcie się, bijcie się. A my zbieramy wszystko. Przy odrobinie szczęścia może nie będzie aż tak szpetna ta baza. O! O, teraz włożyłem kask. <laughs> Dobre. <laughs> O, tragedia. To jest odcinek po prostu klęska. Nie wiem jeszcze, jak go nazwać. Zastanawiam się, co będzie się działo, kiedy przybędzie muchosmok. Mm-hmm, czekamy na dzień, czekamy na dzień. Okropne miejsce na <laughs> ognisko. O, w mordę jeża. Nie wydaje mi się. O, w mordę jeża. Czyżby koniec przygód Droka? O, niech go oczne potwory zjedzą w całości. Może to akurat jakoś zadziała. Ja wiem, że jesteś głodny i daj mi święty spokój teraz. Gdzie jest muchosmok? Nie ma go. Jest, nie ma go. Cudownie. Jest w sensie, że cieszę się, ale nie ma, że go nie ma. W zasadzie mogłem to... Nie! Boże święty, Drok, jesteś debilem. Oj tam, oj tam, twój pan jest debilem. No nie, no nie, no nie, no nie. Daj mi chociaż to wyłowić. <laughs> Ty paskudo. Ty paskudo jedna, idź stąd. Kiting! I idealny drogi. Eee, b, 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 b. Dawaj mi te kulki mięsne. <gasps> Wow, co ja upiściłem. Kabopsy. Szkoda, że nie kulki mięsne. <gasps> Zostaw to! Moje! Udało mi się, udało mi się. Nie, ała! Ała!
Droku, wiem, gdzie postawisz malowidła. Tu będzie taki zakątek sztuki. Proszę bardzo, oto pierwszy przykład e, sztuki starożytnej, a, a w zasadzie prehistorycznej. Na tym malowidle, malowidlu widzimy, że Drok jest atakowany przez psy gończe. I ta chwila została upamiętniona, uwieczniona. Oż ty dziadu! Nie! Jak ci blu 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 zrobię zaraz. Oh. Proszę bardzo. Uwieczniłem wspaniałego bawoła, który dawał mi kubki, żebym mógł zrobić farmy. Proszę bardzo, wspaniała chwila, kiedy Drok dociera do wysokiego ptaka, zabiera mu jajko. Potem ogrzewa je przy ognisku i z małego jajeczka wyskakuje piskle, a potem piskle zamienia się w duże piskle. Ale to jest chwila uwieczniona, ale w zasadzie nie miało miejsca jeszcze coś takiego. Jeśli uda mi się pokonać po prostu druga pustynia? <gasps> Schemat! Na kompas? Eee, to chyba jakiś żart. <laughs> Na kompas! Ciężko pewne rzeczy tutaj przewidzieć. Jak nasze decyzje wpłyną na najbliższą przyszłość. O, kubki. O, kolonia ku... O, masakra, ile ich jest. Po moim trupie. Ej, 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 ej! Halo! Halo! Nie ma takiego trzaskania. A, wiem, co by mi się teraz przydało. Tula zawsze o tym mówiła. Czemu nie zbierasz kasztanów? Czemu nie zbierasz kasztanów? Haha, ziarenka. O! Wow! Efektowny ten kotek i efektywny raczej. O! To jest moje! Nie <laughs> zabieraj tego mięsa! Kask. Wow! <laughs> Kotku, kotku, idź. O nie! No i po kotku. Zobaczmy, gdzie to było. A tu? O w mordę, ja coś słyszę. Ja coś słyszę. I to jest duże i potworne. O fuck, o w mordę. Przepraszam. Okej, okej, byle, b, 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 bez paniki. Nie, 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 nie. O fuck. Jest! Zabiłem go! Uuu! Zginął! A, a, ty, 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 a. Piosenka radości. Ooh, yeah. Mm. <laughs> Czy to nie jest wspaniałe? Mam ajbrele.
No, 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 no. <laughs> Czemu to ja? Jest! Tylko, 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 jak mam zamiar niszczyć skały, jeśli nie mam kilofa? Przedmioty i, i, i te inne surowce, które mamy w skrzyniach są... Fuck! Nieważne. Niech tu będzie gdzieś jedwab. Nie ma, nie ma, nie ma! No giń! Jest! Jaka nieogarnięta. O! Dobra, przepraszam, nie będę już więcej. Nie, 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 nie. Zrobiłem cztery! Idioto! Znaczy się, to wszystko było zaplanowane od początku i taki miałem zamiar. Oczywiście. Nie, halo, halo, halo. Nie będzie żadnego mniam mniam. To jest moje. Co? Co to jest? Tu było dwa... Tu było dwadzieścia sześć przekładni? Tak naprawdę nie wybrałem się tam po przekładnie, tylko po fioletowe kryształy. O! I tyle! Jeszcze tego brakowało. Głupie żaby teraz będą spadać z nieba. Ciągle igram z życiem.